Cukrzyca, diabetes mellitus. Skąd pochodzi? Dlaczego w tej chwili jest tego tak dużo? Dlaczego nie potrafimy sobie poradzić? Dlaczego oszukujemy ludzi, mówiąc leczymy was, gdy tak naprawdę nikt nie leczy, nawet nie chce naprawdę zdiagnozować, co w was jest nie tak, dlaczego wychodzi podwyższony poziom glukozy. Bo cały czas mówimy o objawie hiperglikemii, mówiąc o cukrzycy, jak jesteście u lekarza, czy u diabetologa, czyli specjalisty. Jeśli chodzi o trzustkę, bo wokół tego organu będziemy się poruszać. To takie oto to żółte. Bardzo fajny narząd, taki trochę jak robaczek, tłusty narząd. A więc skoro tłusty narząd, więc wszystkie tłuste narządy zawierają w sobie dużo witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, prawda? Tak jak mózg, prawda? I kiedy powinniśmy zacząć myśleć o zagrożeniu cukrzycą? Objawy, które mogą na początku występować. Poliuria, polidypsja, polifagia. Dużo siusiam, dużo jem, dużo i dużo piję. Mogę chudnąć. Zapach acetonu, ale to będzie wtedy, jeżeli mm, wejdziemy w kwasicę. Skurcze w nogach, zakażenia drożdżakami. Dlaczego? Słaby metabolizm glukozy, więc komórki są niedoenergizowane. Jak słabe, umierające, no to na pochyłe drzewo każda koza włazi. A więc drożdże, grzyby będą zawsze tam, gdzie jest słabość metaboliczna. Jedna z teorii mówi, że rak jest, jest grzybem. I doktor Simoncini podawał dwudziestoprocentowy wodorowęglan, no i wygrał z tymi chorobami. Ogólne osłabienie, źle gojące się rany. No bo jak ma się zrosnąć rana, jeżeli jest niedobór energetyczny? Zmiany skórne, no stąd idą zmęczenie, apatia, senność, zaburzenia widzenia. Czym grozi? Czym grozi cukrzyca? Czy to jest poważne schorzenie? No cóż, jest to poważne schorzenie. Ogólnie można powiedzieć makro- i mikroangiopatię, czyli makro, a więc w dużych naczyniach się pojawiają, mikro w małych naczyniach.
Stopa cukrzycowa. Najchętniej jest ucinana noga, z tego względu, że to się najbardziej opłaca, jeśli chodzi o procedury, a nie leczenie, bo no, nie dają pieniędzy na to. Później wszyscy mają zarobek na proteza, opatrunki i tak dalej. Udar mózgu, zawał serca i choroba niedokrwienna, nefropatia cukrzycowa, retinopatie wszelkiej maści, od na przykład jaskra, zaćma i ślepota. Neuropatia cukrzycowa, to znaczy macie problemy z szczuciem, nadwrażliwość, niedoczulica.
Witajcie kochani, tu Artur, A T V B Zdrowy Kanał. To jest tylko zwiastun. Pełny wykład jest na kanale A T V B bis. Bezpośredni link do kanału jest w opisie pod filmem i w pierwszym komentarzu podpiętym. Subskrybujcie A T V B bis i włączcie dzwoneczek. Pozdrawiam słonecznie, wszystkiego dobrego, Artur.
Bardzo niepokojący zauważono wzrost zachorowań na cukrzycę typu pierwszego wśród dzieci i młodzieży. Szczególnie wysokie w grupach wiekowych od zero cztery, pięć, dziewięć, dziesięć, czternaście. Średni wzrost zapadalności u nas to dziewięć i trzy dziesiąte procent. W Polsce jest najwyższy przyrost z całej Europy. Dlaczego? Cukrzycę ogólnie można dzielić się, powiedzmy, na typ pierwszy, czyli to wtedy, kiedy padła trzustka i insuliny nie produkujemy już, i typ drugi, kiedy powiedzmy, mówi się, jest insulinooporność. Co zrobić, żeby zapobiec? Tak, zmiana sposobu życia. Tak. Dziękuję. Wiem, że był męczący, ale to chciałem złapać trudny wykład, ale zrozumieliście, jakie są przyczyny, jak możemy zapobiegać, profilaktykę. Zrozumcie, profilaktyka jest ważniejsza niż leczenie. Ta cała długa terapia może nie być konieczna, jeżeli nauczycie swoje dzieci prawidłowo się zachowywać, żyć zgodnie z przyrodą, pić wodę, w diecie dawać dużo witamin, naturalne preparaty, czyli po prostu wróćmy do tego, co było kiedyś. Dziękuję bardzo. Czy będą...
Doktor Hubert Czerniak. Dziękuję, doktorze.
Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.